Teraz go widać. Nie widać mojej twarzy, ale niewiele tracimy. No. Cześć Wam, wiecie, znowu przebrązowiona, ale już nie tak bardzo jak wczoraj. Mi się wydaje, że te białe ściany strasznie przyciemnieją to, jak to tutaj wyglądam. W ogóle świetny mi się zrobił kadr, idealnie na burdel w moim pokoju, ale na drugiej stronie łóżka już jest porządek. Widzicie, to tu będę. Kręciłam właśnie tutorial takiego makijażu przybrązowionego, takiego letniego glowu z użyciem, uwaga, czegoś przerażającego. Ta przerażająca rzecz to jest ostro czerwony, a, jakie kolory, ostro czerwony, matowy mm, róż z Inglota. Boże, te ściany są naprawdę białe. Dobra, musiałam zmienić miejscówkę na jakąś z normalniejszym światłem, chociaż znowu to jest wszystko jakieś żółte. W każdym razie to jest róż z Inglota w kolorze sześćdziesiąt sześć, użyty jakby do przybrązowienia, a, a raczej przyczerwienienia twarzy, jakby do oddania tego, jak nasza twarz wygląda spalona odrobinę słońcem. Także to był dzisiaj główny gracz tego tutorialu, on chyba będzie za tydzień na kanale. A na sobie mam nową y, sukienkę z ASOSa, właśnie wczoraj przyszło do mnie zamówienie i powiem Wam, że zamówienie to była totalna klapa. Z nie wiem ilu produktów, ale naprawdę było ich sporo, zostają mi tylko dosłownie cztery, ale właśnie chcę też nakręcić haula, więc zobaczcie co i jak. I właśnie ogólnie też chcę powiedzieć o szmince, którą mam w tym momencie na usta, to jest Maybelline dziewięćset dwanaście Electric Orange, taka przejrzysta, fajna pomarańczka na lato. Powiem wam tak, nagrałam teraz tego haula z ASOSa i ja we wszystkim wyglądam chyba źle. <laughs> A nie, nie wiem o co chodzi, albo ja nie umiem ustawić jakoś korzystnie tego aparatu, czy tam telefonu, bo telefonem nagrywałam, żeby wyglądać szczupło i pięknie, albo po prostu jestem gruba. Byłam taka napalona na takie czarne dzwony, które sobie kupiłam i podobało mi się wczoraj, jak sobie popatrzyłam w lustrze, a jak na siebie zobaczyłam na nagraniu, to wyglądam jak jakiś pierdolony klocek, totalny klocek. Także nie wiem, znowu tutaj muszę Tomasza o jakąś obiektywną opinię po prostu poprosić, bo... Cześć Wam. Doszedł właśnie do mnie ten Beauty Blender, który Wam mówiłam, że taka promocja na stronie. Różowy, ten nudziak, coś do mycia pędzli yy, i w ogóle Beauty Blendera i jeszcze dwa. I dwa gratisiki, czyli to w wersji małej yy, i to mydło do mycia pędzli z Beauty Blendera to jest rewelacja, to jest najlepsze mydło do mycia właśnie pędzli i Beauty Blendera ever. I ja za to zapłaciłam dziewiętnaście pięćdziesiąt w sumie, tak jak widać. Wiem, że wrzuciłam to na Face'a i już nie było na stronie, ale radzę sprawdzać oryginalną stronę Beauty Blendera, bo mają dużo fajnych promocji. A to pudełko ma na sobie brokat! Ono ma na sobie brokat. Jest piękne.
To są jeszcze opisy tych beauty blenderów i ponad co ciekawe, te beauty blendery różnią się, oprócz tego, że kolorem, to troszeczkę konsystencją, są troszeczkę inne w dotyku. Sprawdzimy, będę miała teraz już trzy kolory. W końcu się doczekałam, doczekałam tego głupiego pudełka z Cohorted. Przyszło tydzień po tym z Look Incredible. Jeszcze nie na, nagrałam otwarcia, ale myślę, że dzisiaj usiądę i nagram będzie jak. Ale ogólnie chyba sobie już w ogóle zdam z nimi sposób, spokój. To już odsubskrybowałam, to jest ostatnie, które dostanę, a to odsubskrybuję bardzo wkrótce. Z rzeczy ważnych już się dobrałam do sałatki, ale jest kasza gryczana, kurczak na parze, szpinak, trochę pesto, jest awokado, awokado i pomidorki. Z rzeczy zaskakujących, wiem, że się świecę, wybaczcie, ale wczoraj umyłam włosy bardzo późno w nocy, wysuszyłam tylko suszarką, związałam sobie taki krótki warkoczyk, <clears throat> krótki warkoczyk, spięłam tymi takimi gumkami, sprężynkami, które nie robią odgniotków i powiem Wam, że jest spoko. Ja jestem osobą, która jednak całe życie codziennie non-stop prostownica albo lokówka, moje włosy nigdy nie, nie są pozostawione same sobie, a teraz jakoś fajnie się mi, fajnie mi się tak jakoś ułożyły, tak nonszalancko, trochę pofalowane, ale nie ma jakiejś owcy strasznej, jest okej. I co ciekawe, rozczesałam je tylko właśnie jak miałam odżywkę na nich, jak jeszcze były mokre, a potem ich w ogóle nie dotykałam szczotką do włosów, co może też trochę im pomogło, chociaż tu się puszą. Cześć Wam, wrzuciłam właśnie na kanał The Highlight Challenge, czyli całą twarz rozświetlaczem, gdzie rzucamy wyzwanie ukradzione z amerykańskiego YouTube'a. I w sumie właśnie umieram ze śmiechu, bo patrzę, że jest jedenaście dislike'ów i ludzie w sumie komentują, że im się nie podoba. Nie wiem, ludzie nie rozumieją, że to jest na żarty i że to jest taki challenge. Ja jestem pewna, że jak wpierdalałabym na tym filmie jakieś obrzydliwe fasolki o smaku kupy, to by ludziom się strasznie podobało, a jak się lubi challenge makijażowy, to ludzie nie. Oczywiście uogólniam teraz i tylko się śmieję, ale jest nowy filmik, jak chcecie. Dobra, włączyło mi się dzisiaj jakieś totalne biadolenie i już przestaję. Wybaczcie, w każdym razie zapraszam na film na kanale i życzę Wam miłego dzionka. Aha, zobaczymy się później. W końcu jest wystarczająco letnie, żebym wyciągnęła moje ukochane okularki z szafy. Cześć Wam, kochani, wracam do świata żywych po bardzo intensywnym, bardzo intensywnym weekendzie. Tego nie snapowałam, bo było ostro.
Ja i jedna nasza, moja koleżanka z liceum, z klasy, my mieszkamy w Londynie, doleciały jeszcze dwie dziewczyny, które mieszkają w innych częściach świata i mieliśmy tak w czwórkę, miałyśmy po prostu trochę czasu, e, trochę czasu razem, także jeszcze dzisiaj jedną właśnie odwoziłam na lotnisko, czy na dworzec, na pociąg na lotnisko, także padam. Nie, ale fajnie jest po prostu spotkać ludzi. Z jedną z dziewczyn się nie widziałam od matury chyba, czyli jakieś dziesięć lat. E, I gadało się nam, jakbyśmy się naprawdę nie widziały, jakbyśmy się nie widziały dosłownie, nie wiem, trzy miesiące max. Także nie, super po prostu. To są ludzie, z którymi naprawdę można się nie widzieć parę lat i wszystko jest tak, jak było zawsze, także było fajnie. Oprócz tego właśnie się dowiedziałam, przypomniały mi też dziewczyny, że trzeciego lipca idę na koncert Beyoncé w Londynie. Jeżeli ktoś również się wybiera, to dajcie znać. My chyba mamy bilety na tą taką płytę główną, tam wiecie, taką, na pewno będzie super. Poczyniłam dzisiaj małe zakupy w Lushu. Pierwsze, co było, to był dezodorant po prostu w proszku. Dobry pod paszki i do stópek ponoć, także będę testować. Także wiecie, próbuję się przedstawić z wszystkich antyperspirantów i chemicznych dezodorantów na coś bardziej naturalnego. Mam nadzieję, że to zadziała. Ponoć bestseller i pachnie miętowo. Potem mam też mgiełkę małą do twarzy z drzewa, jak to się nazywa, herbacianego. <laughs> Dla cery takiej mieszanej. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Następna rzecz to jest również śmieszna rzecz, to jest jakby ten, wiecie co, pasta do zębów w proszku. <laughs> Po prostu umieram z ciekawości, żeby tego użyć, ale ponoć jest fajny. Pan przy kasie mówił, że używa tego codziennie, także zobaczymy. Potem mam <clears throat> peeling do ust, czyli lip scrub o smaku i zapachu popcornu. Nie mam akurat żadnego, więc stwierdziłam, że go przetestuję. Pachnie super. Ja lubię używać peelingu właśnie, zwłaszcza wieczorem, potem coś cięższego na usta, żeby zawsze były nawilżone. To jest ważne, zwłaszcza przy stosowaniu matowych szminek Liquid Lips. I ostatnia rzecz to jest szampon do włosów w kostce, mój ulubiony z Lusha, ten, który chciałam kupić ostatnio. On ma w sobie algi i daje super objętość. I ja ten szampon już kiedyś miałam, także akurat ten produkt mogę w pełni polecić. Tych jeszcze nie znam, więc się nie wypowiadam. Ale ten jest super, super oczyszcza skórę głowy i fajną daje objętość, naprawdę. I pan przy kasie skomentował tylko, że mam bardzo ciekawy i interesujący ogólnie wybór produktów po prostu. <laughs> Takie ciekawe smaczki. Oprócz tego po raz pierwszy odwiedziłam ten butik Charlotte Tilbury na Covent Garden, nie tak dawno w sumie otwarty, i zakupiłam dwa wspaniałe produkty. Weszłyśmy tam z dziewczynami i po prostu utknęłyśmy. Ja chciałam kupić absolutnie wszystko, bo butik jest piękny.
Ale udało mi się zostać przy dwóch produktach, na które już się czaiłam mega, mega dawno. Najpierw to jest szminka z tej serii takiej matowej. Tak wyglądają kartoniki. Ich jest tutaj trzy i pół gram w opakowaniu. A tak wygląda samo opakowanie jakby szminki, taki rose gold kolor. I ja wzięłam tym razem Sexy Sienna, a na moim kanale jest kiedyś tam wrzucony, wrzucona recenzja, wrzucona recenzja tej szminki, ale w odcieniu Bond Girl, która jest taka brązowawa, taki dosyć ciemny nudziak, jest super, mam ją do dzisiaj. I ostatnio też kupiłam Amazing Grace, ale oddałam ją mamie. Bo ta Amazing Grace, e, piękny kolor, świetna formuła, ale taka za bardzo różowawa, jakaś dla mnie za ciemna, a na mojej mamie wyglądała super. To jest taki bardzo ładny, dojrzały kolor, właśnie tak jak taka Grace, jak taka, jak taka właśnie szlachetna Grace Kelly, czyli nie jak ja, ale na mojej mamie super, e, bardzo fajna formuła. Także ja kupiłam bardziej szaloną Sexy Siennę, która jest taka bardziej pomarańczowa. I w końcu kupiłam ten lip liner, o którym wszyscy mówią, który wszyscy mówią, że jest zarąbisty, e, w kolorze, a czy to jest Lip Cheat w kolorze Pillow Talk. Ja uwielbiam lip liner. Lap, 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 lap. Uwielbiam lip linery, czyli po prostu kredki do ust, także musiałam w końcu przetestować i ten kolor. To jest taki nudziak, który jest ponoć idealnym, żeby sobie obrysowywać usta, tak powiększając. I dostałam jeszcze jedną próbkę tego Magic Foundation, ale już go kiedyś testowałam w kolorze cztery i mi się nie sprawdził. Może, może kiedyś mi się zmieni skóra. I pełno takich... A to skóra. I jeszcze dostałam pełno takich małych próbeczek, takich małych buziaczków z różnymi odcieniami właśnie jej szminek. Zobaczymy, cóż to jest. I teraz czytam jeszcze właśnie rachunek. Szminka kosztuje dwadzieścia trzy funty, a lip liner szesnaście funtów. Co prawda myślałam, że trzynaście kosztują, no ale zobaczymy. I tu jeszcze oczywiście są swatche. To na dole to jest szminka Sexy Sienna, a na górze to jest lip liner Pillow Talk. Widzicie, ta matowa szminka, ona ma w sobie jakby takie delikatne drobinki, ma taki taki shine. Spróbuję zrobić coś, czego nigdy nie robiłam, czyli snapując umalować sobie usta. A! Na dole jest ze szminką, na górze bez. Widzicie, jest taki lekki jakby połysk. Bardzo fajny taki wiosenny kolor, letni, cokolwiek. Jeszcze spróbujemy górę. A ja jestem ślepa bez okularów. Jak widać, jestem czerwona, bo byłam na T K Maxie w przymierzaniu, więc cały podkład zszedł, ale szminka jest bardzo fajna. Myślę, że ta, myślę, że ta szminka się świetnie wpisuje taki retro vibe, który ostatnio mam zresztą na sobie, typu sukienka w tapetę. Pasuje, pasuje mi, lubię ją, podoba mi się, tak. No lip, lip linera teraz nie będę oczywiście używać, bo już mam jeden kolor, ale widzicie, że jest taki bardziej różowawy, bardziej zgaszony i ciemniejszy niż to mam na ustach, więc można sobie zwizualizować.
Cześć Wam, chyba po raz pierwszy od dwóch tygodni mam jakiś w miarę makijaż oka zrobiony rano, ale znowu mi się to gardło, co mi się dzieje, ratunku. Ten taki ciepły, ciepły kolor to jest Tuscan Sun z Makeup Geeka, ten błyszczący to jest Inglo czterysta siedem, a to na dolnej linii, pod dolną powieką. Ten wiecie, na dolnej tu powiece to jest Wild West bodajże z Makeup Geeka, także prościak, ale no coś w końcu. Poza tym kolejny nie zrobiłam absolutnie nic z włosami, tylko je wysuszyłam wczoraj i właśnie zaplątałam w ten warkoczyk wieczorem. Nawet są takie znośne. A na ustach mam kredkę właśnie o tą od Charlotte Tilbury, o której wczoraj mówiłam, i odrobinę błyszczyka. Zobaczymy, jak się sprawdzi, ale efekt jest naprawdę mega naturalny. A sukienka, którą mam na sobie, co jest takie coś, co kupiłam wczoraj w T K Maxxie, to jest jakieś Max Studio, coś takiego. Mega podoba mi się po prostu ten retro wzorek w tapetę. To jest to, co miałam też. To jest to, co miałam też na sobie wczoraj. Można zobaczyć tą tapetkę, taka jest urocza. A, nie umiem zrobić. O. Dzisiaj powiem szczerze, mam takie przedokresowe dni i czuję się po prostu... Nie czuję się jak Miss Universe w ogóle. Nie wiem, czy widziałyście ostatnio tą okładkę wysokich obcasów z białymi majtkami posypanymi czerwonym brokatem. Chciały, chcieli poruszyć właśnie te tematy menstruacyjne, że tak powiem. Ja nie czytałam artykułu, więc nie, nie mam w ogóle opinii na ten temat, ale widziałam dzisiaj dużo bardzo takich sprzecznych opinii na fejsie o tym właśnie. I niektórzy klaskali, że zajebiście, że jest poruszany taki temat, inni się obruszali, że robią z nas średniowiecze, a jeszcze inni też czytałam taką opinię, że ten brokat się im źle kojarzy. Nie wiem, dla mnie okres to jest okres, tak jesteśmy skonstruowane i każda z nas go ma, więc nie ma też czego się wstydzić. Ale jest taka presja troszeczkę, ja czuję taką presję, a czy nawet nie presję, ale jakby takie zawstydzenie, nie? Jak się komuś mówi, a czy może nie kobietom, ale przy facetach na przykład, nie? Jest takie coś, taki zgrzyt, a nie wiem, czy powinno tak być do końca. Myślę, że jakby to mężczyźni mieli okres, to by w ogóle się nie wstydzili o tym mówić, jeszcze by się chwalili i przechwalali kolegom, ile to z nich nie leci na przykład, albo coś takiego, jestem przekonana. Może to było strasznie obrzydliwe, co przed chwilą powiedziałam, ale wiecie, co chodzi. Tak mi się wydaje, że oni by nie mieli takich, nie wiem, skrupułów i takiego wstydu i poczucia zawstydzenia, jakie mamy my. Tak samo jak, nie wiem, mężczyźni się przechwalają o... Um, <laughs> ja nawet nie lubię o tym mówić, o defekacji, że tak powiem. Ja w ogóle nie lubię o tym mówić.
A nie wiem, a niektórzy faceci po prostu się tym chwalą i normalnie tym gadają i są wręcz tacy dumni z siebie, nie? Jak to im dzisiaj zajebiście poszło w kiblu. Straszne. Także nie wiem, takie wszystkie kwestie intymne i fizjologiczne i związane z okresem są takie ciężkie i myślę, że to jest kwestia też troszeczkę wyczucia i dobrego smaku oczywiście. Ale nie wydaje mi się, że akurat okres powinien być tematem tabu i że nie wydaje mi się, że powinniśmy się czuć tak zawstydzone, jak wciąż jeszcze w dwudziestym pierwszym wieku jesteśmy zawstydzone tym. Zwłaszcza, że niektórym kobietom okres naprawdę utrudnia życie, naprawdę się gorzej czują i te miesiączki potrafią być mega bolesne i to nie jest kwestia choroby. Ja mam po prostu czasami taki ból, że aż po prostu nie chce mi się iść do pracy, albo czuję, że w pracy nie funkcjonuję, albo funkcjonuję dużo, dużo gorzej niż normalnie. I wiecie, nie będę brała urlopu. I wiecie, no trudno brać urlop tam co miesiąc, jak się ma okres, to jest nierealne, ale też yy, facetom może się wydawać niesprawiedliwe, jakbyśmy brały wolne chorobowe. Takie chorobowe po prostu co miesiąc z racji okresu. A wydaje mi się, że coś powinno, coś powinno być, bo potrafi naprawdę, naprawdę utrudnić życie. Okresowe dywagacje. Jakby ktoś coś potrzebował na e, pomoc przed okresem, to ja koper włoski, herbatka z kopru włoskiego naprawdę pomaga na skurcze. Zresztą kiedyś sobie tam wrzucałam też, a czy zrobiłam filmik na ten temat, także na pewno można wygooglować albo znaleźć na moim YouTubie, jak ktoś jest ciekaw, ale u mnie najlepiej działa koper. Dobra, kończymy już smutne tematy o okresie. Dostałam właśnie paczkę z Romwe, tej takiej kolejnej chińskiej stronki. Jakieś dwa ciuchy, zobaczymy, co przyszło. I z nimi, i z tą stroną Shein współpracuję tak, że po prostu co jakiś czas wysyłam, znaczy wybieram tam kilka ciuchów z określonej puli ciuchów, oni wysyłają, ja wam pokazuję. I tak w koło Macieju. I wiecie, no nie zawsze mówię dobrze o tych ciuchach, bo jak jest lipa, to mówię, że jest lipa, ale wydaje mi się, że mają tyle współpracy, że nawet o tym nie myślą, tylko chcą, żeby coś o nich było.
To jest, to jest pierwsza rzecz, to jest t-shirt, po prostu wzięłam go, bo ten po prostu nadruk tak mi się podobał, zajebisty po prostu. Taki zwykły brąziowiak. Materiał to jest taka dosyć gruba bawełna, tak mi się wydaje, trochę elastyczna. Tu jest taki, widzicie, lekko błyszczący napis. Normalny t-shirt, będę go przymierzać potem, bo teraz mi się... A druga rzecz to jest taki kombinezon, on jest w takim kolorze khaki, góra jest taka luźniejsza, dół jak widzicie bardziej ten, ma kieszonki i tutaj talia jest na gumce. I to już będzie jakieś coś poliestrowego bardziej. Będzie tutaj trochę bawełny, ale w dotyku jest taki bardziej sztucznawy niestety.
Tu jest jeszcze zapinany z tyłu na guziczek i jest taki jakby trochę rozcięcie. To wygląda dosyć zgrabnie. Przymierzę to wszystko po pracy, jeszcze Wam pokażę. Może być za mały, mam obawy. Jeżeli ktoś będzie chciał linki do tych rzeczy, to jeżeli oglądacie teraz na Snapie, to w czwartek pod filmikiem będą, a jeżeli właśnie oglądacie to jako filmik na YouTubie, to pod tym filmikiem będą linki. Po raz kolejny, tak jak ostatnio mówiłam w zeszłym tygodniu chyba, że nie wyprostowałam włosów, ani nie pokręciłam, tylko je w ten warkoczyk dałam i są okej, podobają mi się strasznie.
Okej, tak wygląda ten kombinezon. Nawet nie jest jakiś najbardziej, najbardziej komiczny na świecie. Przez to, że jest taki, taki lekki, trochę bawełniany i elastyczny, to nie wbija się tak bardzo, tak bardzo w miejsca, gdzie wbijać się nie powinien. Na stopach mam oczywiście moje Jeffreye Campbelle, przewielkie, niewygodne i wspaniałe, ale jest okej. Myślałam, że próbuję jakoś jeszcze nakręcić ten tył, ale chyba widzicie, tak wygląda ten dekolt z tyłu. Podoba mi się to, jak wygląda z tyłu ten dekolt właśnie. Jestem zupełnie zakochana w tym t-shircie, jest zajebiaszczy. Teraz go widać, nie widać mojej twarzy, ale niewiele tracimy. No jest, kurde, jest zarąbisty, po prostu jest idealny. Dzień dobry, dzień dobry. Yy, dzisiaj włosy wyprostowane, chociaż mi się trochę sfilcowały. Yy, robię w ogóle dzisiaj yy, test dwóch takich baz, dwóch baz z Inglota. To nie będzie test na YouTube'a, tylko taki na snapy i jakby dla mnie samej, ale już Wam mówię co i jak. Obydwie mam, bazy mam tylko na tej części twarzy tutaj. Mam inną na całej twarzy i inną pod oczami. Tu jest bez bazy. I teraz tak, na twarzy mam, tej, nie pod oczami, tylko na twarzy mam bazę z Inglota Mattifying Under Makeup Base. Taka nowsza konsystencja, nie ta stara. I teraz tutaj czytam, zapewnia długotrwały efekt matowienia, optycznie wygładza zmarszczki, niweluje dobrem niedoskonałości skóry, absorbuje serum, nie wysuszając skóry, przedłuża trwałość makijażu. I jedna z dziewczyn na YouTubie skomentowała mi kiedyś, pracująca w Inglocie dziewczyna, że ona ma w sobie właśnie silikony, z tego czytałam, ale to są jakieś polisilikony czy coś. Nie wiem, ja z chemii jestem noga, ale to są jakieś chyba polisilikony czy coś takiego, które mają nas nie zapychać, więc to jest jakby nowsza, lepsza generacja niż taka stara baza matująca z Inglota. I nałożyłam ten produkt przed dziewiątą, teraz jest po godzinie, jest pół do drugiej właściwie, no i porównamy sobie dwie części twarzy. Wydaje mi się, że czoło świeci się równie mocno z obydwu stron. Tu jest baza, a tu nie ma bazy, wszędzie się niestety świeci. Różnicę widzę tu w tym miejscu. Tutaj widzicie się świece i są dosyć duże pory widoczne, a tu jest trochę lepiej, bardziej matowo i gładko. I teraz nos, nie wiem na ile to będzie tutaj widoczne, ale tutaj jest trochę gładziej niż tutaj, tak wory, pory są dosyć mocno widoczne, a tak na żywo tutaj widać trochę, tu gdzie jest ta baza widać trochę mniej, więc tak jak mówię, no tutaj tego nie będzie prawie w ogóle widać, ale na żywo, no widać tu właśnie na nosie i tutaj ten efekt bazy. Czoło i brodo nie.
Oprócz tego mam tę żółtą bazę H D Yellow Corrective Primer pod moimi, pod moją tą częścią, tu pod oczami. I teraz tak, co o niej? Korygująca baza pod makijaż z pigmentami H D, wzbogacona o ekstrakt z drzewa Enantia chloranta o działaniu matującym, neutralizuje zaczerwienia i fioletowe przebarwienia, absorbuje nadmiar serum, ekstrakt z lilii i kwas hialuronowy zapewniają nawilżenie, przedłuża trwałość makijażu, produkt hipoalergiczny. Także nie wiem, na ile to się w ogóle uda złapać, ale tutaj jest baza, a tutaj bazy nie ma. Oczywiście są też korektory i pudry, ale wszystko inne jest nałożone identycznie. Nie wiem, czy widzicie. Nie wiem, czy jest jakąkolwiek różnicę. Staram się siedzieć prosto do okna. Tutaj wydaje mi się, że zmarszczki są tak trochę wygładzone, zwłaszcza tu w tym miejscu. Na zdjęciu trochę lepiej wygląda, ale rzeczywiście coś tutaj chyba jest ogólnie lepiej tu pod okiem niż tu pod okiem. Jak Wam się wydaje? W każdym razie jeszcze trochę potestuję, jutro może zrobię na odwrót dwie części twarzy. Mam jeszcze sobie puder matujący z Inglota, który bardziej powoduje świecenie niż matuje, co widać po moim czole. Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia.